A, nie no, to telefon. A gdzie jest pilot? O, tu, dobra. O, karate film. Się zabijają. O! O ja cię kręcę. Co to było? Ała, o, ała. Co tutaj robić? Zaraz, telefon. No. No, tylko spokojnie. Tylko spokojnie.
Dzień dobry, Centrum Telefoniczne Abonentów, Magda przy telefonie, słucham.
Halo, proszę pani, czy ja mogę prosić, żeby ostre przedmioty wylatujące z telewizora nie dziurawiły mi kanapy?
Jakie przedmioty?
Ostre!
Mhm. Żeby ostre przedmioty nie wylatywały z telewizora i nie dziurawiły kanapy. Zatem załatwione. Czy mogę jeszcze w czymś pomóc?
Nie, momencik, momencik. Nie no, chwilę nie. I pani od ręki takie sprawy załatwia?
Ja i pozostali konsultanci pomagamy we wszystkich problemach dotyczących cyfry plus. Ale co pan robi? Co to są za obyczaje?
Nie no, fajnie, ale nie wydaje się pani, pani Magdo, że ten scenariusz jest jakiś taki dziwny? Niemądry? Głupi? Nie no, moim zdaniem to jest przesada. Halo? Halo, przepraszam. Słuchajcie, ja mam wrażenie, że to już zaszło za daleko, nie wiem. No, ja przebrany za królika, rozmawiam z jakąś malutką panią, miecze jakieś, ja za sofą siedzę. Przecież ja się na wiele jestem w stanie zgodzić. Ale wszystko ma jakieś granice przecież, tak?
Ale o co panu chodzi, panie Olku?
No jak to, o co? To pan tego nie widzi? Że to dziwne jest jakieś?
Panie Olku, gra pan czy pan nie gra? No bo wie pan.
Nie grzej rdzenia, człowieku. Bardzo mi było miło poznać pani Magdo. To ja się będę już żegnał.
O, gwiazdor.
A ja cię pstryknę jeszcze, ty. Zobaczysz. Kurde, jeszcze wypadł mi mikrofon.